Siemanko, z tej strony Adryan, witam was w kolejnym odcinku z top 5 skrzynek tygodnia Polaków. Pod ostatnim dobiliście ponad 3000 łapek. Wielkie dzięki, mam nadzieję, że dzisiaj też zbliżymy się do tego wyniku, więc zostaw łapkę w górę, jeżeli film Ci się spodoba. A trafy wcale nie gorsze niż w poprzednim tygodniu. Kosy, jakie trafili uczestnicy dzisiejszego odcinka, to po prostu miazga, także teraz zapraszam was już do oglądania.
Okręt wojenny AWP! AWP okręt wojenny nagrane! Ja pizgam! Czerwony skin! Okręt wojenny AWP! Pizgam! O kurde!
No ale też nie można wszystkiego sprowadzać do oldschoolowych czasów. Przedostatnia skrzynka, wybraliśmy kluczyk. Przeleciały już dwa przedmioty. <laughs> I pięknie, akacz, którego zawsze chciałem mieć, no coś pięknego. Oby nie był porysowany, nie widzę tutaj żadnej ryski. No tutaj może troszkę na kolbie i tutaj, no zobaczymy, jaki jest stan. Przetestowany w boju, ale zbadaj.
Back when there were no dreams to be shattered. Just take me back, oh, just take me back. See the past through a flashback, back to the days when I didn't have rap. But nowadays, bitch, I'm all about that. Back to the days when they didn't call me abstract. No dreams or shit to do, just a kid hoping that his skies were blue.
Pojemnik. Jeszcze nie. Nie! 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 Kosa! Kurwa! Kosa! Jeszcze nie. Nie! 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 Kosa! Kurwa! Kosa! Pizdu! Kosa! Ja pierdolę! Marble Fade! Factory New chyba! Przecież to kurwa jest 300 euro warte! Ja cię pierdolę! Kosa! Tak jest! Factory New! Ja pierdolę! Factory New! 300 euro, mamo! 300 euro!
Dobra, cicho! 300 euro! Ja pierdolę! Jeden chuj, co tu wyleci? Mam 300 euro! Chyba tyle chodzi, nie wiem, nie mam pojęcia. Chuj z tym origami. 300.
Dziękuję Ci za obejrzenie tego odcinka, jeśli Ci się spodobał, zostaw łapkę w górę. Na koniec chciałem Was jeszcze zaprosić do grupy moich widzów na Facebooku, jak i na fanpage'a. Organizowane są tam od czasu do czasu jakieś giveawaye, konkursy i tym podobne. A także będziecie ze wszystkim na bieżąco. Wszystkie linki w opisie, a ja już się z Wami żegnam, także cześć, trzymajcie się, no i na razie.